I be coming up hot for a minute. Everybody know the drop when I'm in it. I, I, I drop the top when I'm in it. When I'm in it. Everybody know the drop when I'm in it. Yeah, I be coming up hot for a minute.
Witam Was w ostatnim już odcinku naszej serii Jakość kontrolowana. W tym odcinku opowiem o rzeczach, o których zapomniałem powiedzieć w całym naszym cyklu. A właściwie nie zapomniałem, tylko kontrola jakości jest tak obszernym działem, że po prostu nie zmieściłem tego wszystkiego w krótkich filmach, które i tak trochę przeholowałem. I tej wersji będę się trzymał do końca. Zacznę może najpierw od odcinka, który dotyczył jakości powierzchni. Nie wspomniałem w tym odcinku o materiale ocynkowanym. Główny, głównie u nas rotuje oprócz blach, są to kształtowniki zamknięte, gięte na zimno, ocynkowane. Mamy z, możemy je podzielić, te kształtowniki, powierzchnię kształtowników ocynkowaną możemy podzielić na cztery grupy. Pierwsza grupa jest to grupa, której jest to materiał, której zawartość krzemu wynosi mniej niż trzy setne procenta. Są to setne części procenta, więc nie jest tego dużo, ale jest to bardzo, bardzo ważne. W tej grupie jakość powłoki ocynkowanej jest najlepsza, jest błyszcząca, jest równa. I to jest główny materiał, który jest cynkowany. Druga grupa jest to materiał, który zawartość krzemu w sobie zawiera od trzech setnych do czternastu setnych. No i jest to grupa, która nie przyjmuje ocynku, to znaczy przyjmuje, ale warstwa może być krucha, może być popękana, może pękać przy lekkim uderzeniu, nie nadaje się do cynkowania. I tu jest ciekawostka, ponieważ mamy trzecią i czwartą klasę i trzecia klasa, która również nadaje się do cynkowania, jest to klasa, w której zawartość krzemu mamy od czternastu setnych do dwudziestu pięciu setnych procenta. I jest to taka zawartość, która przyjmie tego cynku na powierzchni więcej. Zdecydowanie pożądana jest w krajach skandynawskich, w takich miejscach, gdzie mamy bliskość, być może blisko do morza, w słonym takim środowisku. Słowem, wszędzie tam, gdzie ta, gdzie ta grubość powłoki cynkowej powinna być troszkę grubsza. No i ostatnią klasą krzemową, klasą zawartości krzemu jest klasa czwarta, która wynosi powyżej dwudziestu pięciu setnych. No i tutaj również nie nadaje się do cynkowania, może szybko korodować, pękać, cynk może schodzić.
No, unikamy jej, nie powinno być, nie powinno trafić, taki materiał nie powinien trafić do cynkowania. Można sobie tam poradzić jeszcze trochę przy śrutowaniu wgłębnym takiego materiału, ale nie oczekujemy, że wtedy ta grubość powłoki będzie taka, jaką, jaką chcemy. Co do... Przechodzę już do następnego tematu. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o normach. Nie wspomniałem o pewnej bardzo ważnej rzeczy, w której jeżeli korzystacie ze sztucznej inteligencji, z czata G P T, sprawdzałem, nie bardzo się sprawdza w takich sytuacjach, kiedy chcemy, żeby nam czat wskazał punkt normy albo normę, którą, którą szukamy, która dotyczy danego materiału. Bardzo halucynuje. Jeszcze jakiś czas temu na dziesięć prób osiem było nieprawidłowych, więc pamiętajmy, żeby sprawdzić to jeszcze raz. Jeżeli już korzystamy z czata G P T, ze sztucznej inteligencji, żeby to potwierdzić jego odpowiedzi, bo bardzo często się mijają. Kolejnym zagadnieniem, które chciałem poruszyć jeszcze w tym odcinku, będzie wytop. Jak wspomniałem już w jednym z poprzednich filmów, jest to niezwykle ważna, kluczowa sprawa dla nas, szczególnie tutaj, jeżeli chodzi o magazyn, o kontrolę jakości. Wytop identyfikuje nam, z uporem maniaka, powtarzam to słowo, jest to identyfikacja. W ogóle wytop jest to ciąg znaków alfanumeryczny, unikalny ciąg znaków, który służy do identyfikacji materiału, do identyfikacji go z dokumentami, do identyfikacji go z dostawą, z producentem. Możemy z, po numerze wytopu możemy sprawdzić, od kogo to dostaliśmy, kiedy dostaliśmy materiał, w jakiej ilości dostaliśmy, do kogo wysłaliśmy, kto go od nas otrzymał. Sprawdziło się tak, to taka ciekawostka, sprawdziło się to, kiedy wykryliśmy na hali u nas na magazynie, przygotowując towar, wykryliśmy wadę materiału. Sprawdziliśmy szybko, do kogo zostało wysłana, bo paczka dzień prędzej była otwarta i wysłana. Dzień czy dwa dni prędzej. Materiał pojechał do dwóch, do dwóch klientów. Sprawdziliśmy po wytopie, do kogo pojechał. Skontaktowaliśmy się z klientami. Faktycznie sprawdzili, że towar posiada wadę. Na szczęście nie zdążyli go użyć. Wymieniliśmy towar. Wszystko zakończyło się dobrze dzięki właśnie numerowi wytopu, dzięki przenoszeniu tej cechy i na, na materiał wydawany.
Co dalej z numerem wytopu? Dzięki temu, że tak bardzo tego pilnujemy, tego przenoszenia cechy, mogę nieśmiało porównać nas do największych chyba hurtowni w Polsce, gdzie większe hurtownie od nas w innych częściach kraju niestety nie mają takiego poziomu tej identyfikowalności. No, jestem z tego dumny poniekąd i ja zacząłem to wprowadzać. Ja się tym zajmowałem od początku i jakoś to działa. Może jeszcze nie do końca, ale działa. Takie nieprzenoszenie cechy, czyli nieznakowanie numerem wytopu dzielonych paczek bądź dzielonych części składowych materiału traktujemy jako niesubordynację, jako zdradę, jako dezercję w pewnym sensie, jako jakieś jątrzenie. O, jątrzenie, można do certyfikatu I S O dodać to słowo, nie było go. Bardzo często chodzę po hali i sprawdzam, czy numery są przenoszone. Koledzy, jak widzą mnie na hali podczas wykonywania tych czynności, twierdzą, że się nudzę i szukam zaczepki. No poniekąd szukam zaczepki, ale jeżeli już ją znajdę, jestem bardzo nieprzyjemny. Nie wyglądam, ale jestem. Kolejną sprawą, którą chciałem również poruszyć głębiej, trochę też mówiłem o tym, mówiłem o atestach, mówiłem o, materiał, o dokumentach materiałowych. Atesty, jest to taka nazwa potoczna, mówimy na to atesty, ale po zmianie w którymś roku, nie pamiętam w którym roku nastąpiła zmiana, lekkie uproszczenie tego. I norma numer E N dziesięć dwieście cztery dzieli atesty na cztery części. Pierwsza część jest to deklaracja zgodności z zamówieniem, w której producent, wytwórca materiału deklaruje, że materiał jest zgodny z zamówieniem klienta. Koniec, kropka. Dziękuję. Drugi... O, koledzy zwątpili? Nie. Drugi z, a, drugi z rodzajów dokumentów kontroli jest to atest dwa dwa. Poprzedni deklaracja zgodności był to tak zwany atest dwa jeden. Drugi atest dwa dwa i tak się nazywa. Dzień dobry. Dzień dobry. Jest to atest dwa dwa, tak się fachowo nazywa i jest to potwierdzenie, że materiał spełnia warunki zamówienia, spełnia wszystkie wytyczne i podawane są wyniki badań oraz wyniki badań mechanicznych oraz chemicznych, czyli skład materiału. No i trzecia grupa jest połączona poniekąd z czwartą, są to świadectwa odbioru trzy jeden i świadectwo odbioru trzy dwa. Świadectwo odbioru trzy jeden jest to coś na zasadzie atestu dwa dwa, producent stwierdza zgodność materiału z zamówieniem, podaje wyniki badań oraz, co jest bardzo ważne, potwierdza te wyniki badań, wyniki kontroli potwierdza uprawniona jednostka całkowicie niepodległa procesowi produkcji. To jest bardzo ważne. No i mamy świadectwo odbioru trzy dwa, w którym oprócz tego, że wyniki kontroli podpisuje jednostka, która jest niepodległa procesowi produkcji, ale także kontrolę przeprowadza wybrana przez zamawiającego jednostka. Może być to ktoś z jego firmy, osoba specjalnie do tego wyznaczona, może być to zlecone innej, innymi, innemu podmiotowi zewnętrznemu, który zrobi to za, za zamawiającego. Czyli są dwa jakby odbiory. Jedno zakładowa kontrola produkcji, która jest niezależna od procesu produkcyjnego, i w świadectwie odbioru trzy dwa oprócz tego jeszcze jest ktoś wyznaczony przez zamawiającego, który też potwierdza wyniki badań swoją kontrolą i swoim, y, swoim podpisem. U nas w naszej firmie, jak już wspomniałem, jest kolega Jarek, który się zajmuje tymi, y, tymi atestami. Kolega Jarek miesięcznie przerzuca, dzisiaj go pytałem, miesięcznie ogarnia do około tysiąca atestów, a jest to zaledwie chyba połowa jego pracy, którą u nas wykonuje. Także Jarku, żyj nam długo i zdrowo, bo nie mamy zastępstwa za ciebie. I na zakończenie, na zakończenie jeszcze może wspomnę o normie dziesięć sto sześćdziesiąt osiem, która mówi nam o tym, co w takim ateście powinno być. Generalnie producent ma prawo, ma dowolność w tworzeniu szaty graficznej tego dokumentu. Może być on pionowy, może być on poziomy, jak sobie zażyczy, może być w formie koła, nie ma żadnego problemu. Aczkolwiek jedno, co, do czego musi się stosować, to numeracja pól. Numeracja pola jest zawsze stała, niezmienna. W polu na przykład A jeden muszą być takie informacje, nie może być żadnych innych. W polu A dwa, A trzy, A cztery jest to wyszczególnione. Potem w blokach typu B, B jeden, B dwa, B trzy jest to samo, C jeden, C dwa i tak dalej. Wyjątkiem jest pola wolnego wyboru, w którym wytwórca może wskazać jakieś informacje, które uzna za ważne i że powinny się znaleźć w ateście materiałowym, w dokumencie materiałowym.
Mówię o tym dlatego, ponieważ mieliśmy kilka zapytań, czy możemy podać dokument w języku polskim. Nie możemy, możemy przedstawić tylko oryginalny, jeżeli dokonamy jakichkolwiek zmian w takim dokumencie, na to jest prokurator, więc jeżeli to będzie czy po angielsku, czy po arabsku, czy chińskie krzaczki będą nasadzone, tak niestety musi zostać. Tego zmienić nie możemy, ale po numeracji pól i bloków, czyli A jeden, A dwa, A trzy, B jeden, B dwa i tak dalej, możemy spojrzeć, które dane są w danym bloku. I o ile litery mogą być dla nas niezrozumiałe, o tyle cyfry, jeżeli jest wartość podana cyfrowo, raczej jest zrozumiała i po tym możemy zweryfikować wszystkie informacje, które są nam potrzebne w tym ateście. Jedyną rzeczą, którą my możemy nanieść, zmienić w ateście jako pośrednik, jest to ilość wydana klientowi. Tu możemy to zmieniać. Jeżeli zakupimy dwadzieścia ton, wydamy klientowi jedną tonę, możemy to zapisać. Aczkolwiek jak na razie tego nie robimy, nie widzimy takiej potrzeby. Myślę, na razie nie jest nam to potrzebne. Jako ciekawostkę jeszcze podam na zakończenie, jak kiedyś poprosiliśmy dostawcę o atest i się trochę, trwało to trochę dłużej, ociągał się z tym. Przysłał nam atest do danego materiału o innym numerze wytopu z twierdzeniem, że jest to atest zastępczy. Jeżeli dostanie i uzyska atest już ten właściwy, to nam go wtedy podeśle. Wspominamy to do dzisiaj. Jest to taka e, historia, e, której jeszcze nikt nie przebił. No i nie wyobrażam sobie, ciężko na pewno będzie komukolwiek to przebić. Na tym chciałem zakończyć to spotkanie, na tym chciałem zakończyć nasz cały cykl. Mam nadzieję, że wyniesiecie z tego, no chociaż minimalne, minimalnie, ale wyniesiecie jakieś informacje. Rozjaśniłem Wam trochę zagadnień związanych z kontrolą. Mam nadzieję, że Wam pomogłem przy Waszej pracy. Pamiętajcie, żeby przy dostawie sprawdzać towar, mimo wszystko sprawdzić go dokładnie. Pamiętajcie, że też jesteśmy tylko ludźmi. Może się mimo naszej kontroli, mimo naszych procedur zawsze mogło coś być przeoczone, mogło coś pojechać, czego z jakichś względów nie zauważyliśmy. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam.